Zazwyczaj, gdy robimy lifehacki, robimy je z czegoś. Na przykład z plastikowych butelek albo z kartonu. Każdy z Was ogląda filmy. Skąd to wiem? Bo w sumie tak teraz oglądacie. Dlatego też dzisiejsze pomysły i sztuczki z pewnością Wam się przydadzą. A może Wam się też przydać na przykład jakaś gra w dobrej cenie. W takim przypadku zapraszam do linku w opisie na G dwa A kropka com. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i suba. A teraz zaczynamy. Lifehack numer jeden to okulary, dzięki którym będziecie mogli w domu na zwykłych ekranach oglądać filmy i seriale i to w trzy D. I oczywiście można zrobić je z gotowych ramek, ale jak lifehack to lifehack. My zrobimy wszystko od nowa, bo to w sumie proste i szybkie. Do wykonania wykorzystamy kolorowe markery, opakowanie z przezroczystą szybką, blok techniczny, klej, linijkę oraz nożyk. Zaczynamy od narysowania szablonu okularów w bloku technicznym. Ja swój przygotowałem wcześniej i wygląda właśnie tak. Możecie go sobie skopiować. Gdy go zrobimy, musimy wszystko wyciąć za pomocą nożyka i to podwójnie. Dlatego też proponuję złapać dwie kartki, przestawić blok w ten sposób i po prostu wyciąć dwie kartki naraz, bo będzie prościej. A propos szybciej, timelapsik.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and
No i dobra, wszystko wycięte, więc teraz sklejamy dwie warstwy naszych kartonowych uszek. Nie sklejajcie jednak jeszcze ramek. W trakcie, gdy nasze uszka schną, za pomocą linijki bierzemy dwie warstwy przedniej części okularów i w miejscu przerywanej linii wykonujemy zagięcie. Teraz zdejmujemy górną warstwę, odkładamy ją sobie jeszcze na chwilę na bok i w to miejsce przyklejamy sobie ucho, tak by krawędź pokrywała się z naszym zagięciem. Z drugiej strony oczywiście robimy to samo. Odkładamy element i dajemy mu wyschnąć. Zaczyna już wyglądać jak okulary, ale brakuje mu szkieł. I to właśnie je teraz zrobimy z paczki po kabelku. Z frontu pudełka wycinamy sobie płaski kawałek plastiku. Gdy już go mamy, przykładamy go do ramki okularów i wycinamy szkiełka takie, by pokrywały się z krawędziami naszych ramek. Gdy je wytniemy, musimy je pokolorować. Jedno na czerwono, drugie na niebiesko. I staramy się to zrobić dokładnie. Czerwone jest i niebieskie również gotowe. Teraz wklejamy je w ramki i tutaj uwaga, patrząc na front okularów, czerwone szkiełko musimy wkleić z prawej strony, a niebieskie z lewej, inaczej mogą nie zadziałać. Szkła wklejone i montujemy teraz całość. I tutaj nie żałujcie kleju. Zwróćcie uwagę, że moje szybki będą pomiędzy ramkami, dzięki czemu będą się jeszcze lepiej trzymać i nam się nie odkleją. Chyba. No i nasze okulary do oglądania filmów w trzy D są już gotowe. Teraz czas je założyć. Ok, siedzą. I przetestować. Pozwólcie, że sprawdzę pierwszy. Na YouTubie znalazłem sobie taki filmik z rollercoasterem. Ej, ja go widzę w trzy D! Co prawda barwy są trochę zakrzywione. Czuję się teraz, jakbym jechał na rollercoasterze i to działa, to jest niesamowite. Dobra, co teraz możemy zrobić, żebyście wy też mogli to zobaczyć? No, okularów na kamerę nie założę, bo obraz i tak byłby dla was płaski. Możecie wykonać takie okulary i obejrzeć fragment wideo, który w tej chwili widzicie na ekranie. Oglądałem dokładnie taki sam. Moje działają, dajcie znać w komentarzach, jak zrobicie, czy wasze również. Jak dla mnie lifehack zaliczony i jest totalnym sztosem. Myślałem, że to będzie gorzej działać, tak szczerze mówiąc. A działa super. Skoro mamy już okulary do oglądania, to jesteśmy krok bliżej od oglądania filmów na pełnym wypasie. No właśnie, a propos wypasu. Co to za oglądanie filmu bez popcornu?
No i teraz sobie pewnie myślicie, ale co, co to za lifehack zrobić popcorn? No jasne, to, to byłby żaden lifehack, dlatego też zrobimy karmelowy popcorn, taki jak w kinie. Uwierzcie mi na słowo, jeżeli go nie jedliście, jest cholernie pyszny, ale również cholernie kaloryczny, więc nie mówcie mojemu trenerowi.
Disu, zostaw ten popcorn.
Skąd on się tu wziął? Idź, idź, idź. Chodźmy robić popcorn. Zaczynamy od rozgrzania garnka z olejem na średnim ogniu. Gdy już się rozgrzeje, wsypujemy do niego ziarna popcornu i czekamy, aż zaczną wyskakiwać. Gdy to się stanie, to pierwsza faza jest już za nami. W drugiej fazie nasypujemy cukier na patelnię i roztapiamy go na wolnym ogniu przez jakieś cztery do sześciu minut, tak by uzyskać płynny i gładki karmel. Gdy wszystko jest już gotowe, łączymy popcorn z karmelem na papierze do pieczenia i potem czekamy, aż wszystko zastygnie. No i nasz karmelowy popcorn jest już gotowy. Pachnie przecudownie, wygląda równie świetnie, więc teraz czas sprawdzić, czy dobrze smakuje. O Boże, od czasu nutellowych lifehacków nie powstało nic smaczniejszego na kanale. To jest totalny wypas. Uwierzcie mi na słowo, a jak nie, to zróbcie, powiedzcie, że zrobiliście, spróbujcie, podziękować możecie w komentarzach. Lifehack zaliczony, karmelowy popcorn domowej roboty jest jak najbardziej super. No i kozaczek. W poprzednim odcinku zrobiliśmy wypasiony automat do puszek. W dzisiejszym pyszny karmelowy popcorn. Łącząc te dwa fakty do kupy, teraz zrobimy automat do popcornu, ale z czegoś lepszego niż karton. Potrzebne nam będą dwumilimetrowy arkusz P C V, dostaniecie go w dowolnym sklepie budowlanym, pistolety na klej, klej, gumki recepturki, plastikowa butelka, linijka, marker, nożyk i ewentualnie czerwona taśma. Zaczynamy od narysowania projektu na arkuszu P C V. Ja swój przygotowałem trochę wcześniej i powycinałem również elementy. Wszystkie ich wymiary widzicie w tej chwili na ekranie. Po wycinaniu, jeżeli nic nie skopaliśmy, powinny powstać nam cztery takie elementy i cztery takie elementy. Sklejanie zaczynamy od połączenia trzech ścian i podstawy. Ja zrobię to w przyspieszonym tempie.
Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it.
I w ten sposób powstaje nam takie właśnie półotwarte pudełko. Możemy teraz odłożyć je na bok i zamiast niego pochwycić w dłoń nożyk i butelkę. Ścinamy butelkę kawałek od szyjki, tak żeby była trochę szersza, bo będzie pełniła funkcję naszego lejka. Musimy więc też ściąć tą część. Teraz przykładamy węższą stronę do jednego z naszych dwudziestocentymetrowych kwadratów i robimy obrys. Następnie za pomocą nożyka go wycinamy. Teraz musimy przykleić skrawek butelki do naszego arkusza. Na starcie polecam zacząć od obsmarowania butelki, a następnie doszczelniamy sobie miejsca, które zostały nam puste. Powstało coś takiego i to oczywiście góra naszej maszynki, którą teraz wklejamy. Kurde, jaka precyzja i jakość wykonania, no, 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 coraz lepszy w te lifehacki jestem chyba. No ale trochę już się ich narobiłem. Teraz musimy wykonać mechanizm we wnętrzu, który sam wymyśliłem, więc mam nadzieję, że zadziała. Bierzemy jedną z podstaw i odmierzamy siedem centymetrów. W tym miejscu rozcinamy arkusz. Teraz wklejamy tą szerszą część do wnętrza pod delikatnym kątem. Z tego co widzę, to mi tu trochę wystaje, dlatego też sobie to wyrównam. Tak czasami bywa. Klejem smarujemy tę część. I pamiętajcie o tym, by był tutaj delikatny kąt.
Kolejny element wytniemy z ostatniego kwadratu, który nam został. Szerokość osiem centymetrów i tutaj wycięte okienko sześć na sześć. Powinien powstać element w takim kształcie. Teraz wklejamy go pod naszą pochylnią, tak by ta poprzeczka łączyła się z tym bokiem. Dodatkowo możemy również podkleić w tym miejscu. Dwie kolejne ważne części dla naszego mechanizmu. Ta jest na wymiar i widzicie je na ekranie, a ta może być na oko. Tu tylko szerokość sześć centymetrów jest ważna. To będzie właśnie nasz mechanizm i blokadka. Ale zanim to zamontujemy, musimy w tym miejscu wkleić dwie gumki recepturki. Tu ważne jest to, żeby kawałek gumki wystawał. I tutaj polecam gumki zalać porządnie klejem od góry i dać mu dobrą chwilę, żeby zasechł, ponieważ na tym będzie spoczywał cały ciężar pracy naszego mechanizmu. Więc odkładamy to na bok, a w międzyczasie za pomocą nożyka musimy zrobić tu i tu dziurki na gumki. Ja sobie z tej strony zaznaczę i się przebiję. I wyszły mi dwa zaznaczenia, które sobie teraz na spokojnie mogę wyciąć. Teraz wklejamy naszą blokadkę. Jakieś pół centymetra od tej krawędzi. Najwyższa pora to poskładać. Zostawiliśmy tutaj wystające gumki po to, by można było je przedłużać. A robimy to w taki sposób, że przekładamy ją przez pętelkę, przez drugą pętelkę i zaciskamy. Teraz przewlekamy nasze gumki, jednak nie przez te dziurki, a na zewnątrz blokady. Mały błąd w projekcie. Po przewleczeniu powinno to wyglądać właśnie tak z tej strony i tak z tej strony. Tutaj właśnie zawiązujemy na węzeł nasze gumki. No i pięknie, wnętrze maszyny jest już gotowe. To, czego potrzebujemy, to jeszcze frontowa część, no bo w końcu nie zostawimy jej takiej otwartej. Z przodu musimy wyciąć takie drzwiczki, a nad nimi kilkumilimetrowy pasek, tak by ten dzyndzel przez niego spokojnie przeszedł. Dodatkowo możemy również wypchnąć okienko na środku i w to miejsce wkleić kawałek pleksji. No to wklejamy ostatni element. Teraz, żeby ładnie siadł. Kurde, dobrze, pasuje. Całkiem spoko zaczyna to wyglądać. Mechanizm ładnie działa i możemy zdjąć zabezpieczenie dookoła. Nasza maszyna jest już gotowa i w teorii powinna działać. Jednak zanim to sprawdzimy, nadajmy jej trochę amerykańskiego popcornowego klimatu. I nasza maszyna jest w całości gotowa. Jestem mega dumny z efektu wizualnego. Uważam, że wyszła świetnie. Zresztą to wy możecie ocenić ją tak naprawdę w komentarzach, ale mi się bardzo podoba i to jest kolejna rzecz z lifehacków, której na bank się prędko nie pozbędę, ale teraz czas przetestować, czy działa. Jak ja ozdabiałem, to Przemo w tym czasie zrobił popcorn, więc sypiemy. Ciekawe, kurde, czy zmieści nam się cała micha. Ja sobie tutaj trochę pomogę kartką papieru, żeby za dużo... <laughs> A nie, nie rozsypać. Wiedziałem, że to się stanie. Czułem to. Ej, weszła tutaj cała micha, oprócz kilku ziarenek, które zjadłem, i zostało jeszcze trochę miejsca. Więc jak widzicie, maszyna jest pojemna. Teraz czas na ostateczny test. Sprawdźmy, czy działa. No i elegancko, wysypuje nam po kilka ziarenek. Mogłoby może trochę więcej, ale jak widzicie, maszyna działa, a popcorn jest przepyszny. Przełap.
<laughs> Wojna na Popcorn Studio! Ej, moi drodzy, zabawa jest przednia, a ja coś czuję, że będę tańczył z odkurzaczem, także lifehack zaliczony. Jestem z niego cholernie dumny. Wielu z nas, na przykład ja, lubi jeść podczas oglądania seriali w łóżku i ja na ogół mam przy tym parę różnych miseczek, często też zdarza mi się coś wysypać albo wylać, dlatego też teraz wykonamy coś, co naprawdę nam się przyda. Tackę, na której zmieszczą się wszystkie nasze przekąski i nie wysypią nam się w dodatku. Na moim stole leży kolejna P C V K, bo to właśnie głównie z niej wykonamy projekt, który widzicie teraz na ekranie. Jeżeli ktoś chce zrobić taką samą, to może się śmiało na nim właśnie wzorować. Lecimy! P C V K, kubeczki, nożyk, klej. To jest nam potrzebne. Zaczynamy od wycięcia elementów.
Get down for a minute, I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.
No i kiedy wszystko już wytniemy, powinniśmy otrzymać taki element, który będzie oczywiście górą naszej tacy, takie dwa elementy, które będą bokami i takie cztery, które pomogą nam wydzielić przegródki. Czas na klejenie. Zaczniemy od dwóch dłuższych i jednej krótszej. Jedną długą wklejamy tutaj, kilka milimetrów od krawędzi. Drugą długą wklejamy również kilka milimetrów od krawędzi. I trzecią wklejamy w pustą przestrzeń, którą sobie zostawiliśmy i wklejamy belkę również z tej strony. I zaczyna to powoli jakoś nabierać kształtu. Jednak potrzebujemy jeszcze przegródek. Zostały nam dwa takie paski, które oczywiście są teraz za długie, więc skracamy o jakieś pół centymetra. Zapomniałem wspomnieć, warto wyznaczyć sobie punkty i cienkie linie, przez które będą przechodziły nasze belki. Dzięki temu wszystkie korytka będą równe. I okej, w teorii mogłoby to zostać już w ten sposób i mielibyśmy dwie przegródki, jedną na popcorn, drugą na przykład na chrupki, ale możemy sobie zrobić więcej tych przegródek i wsypać więcej różnych przekąsek, dlatego też dorobię tutaj jeszcze dwie belki. I właśnie w ten oto epicki sposób z dwóch przegródek zrobiły nam się właśnie takie cztery. Ale hola, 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 o co chodzi z tymi dziurkami? Ano właśnie do tego potrzebne nam są plastikowe kubeczki. Potrzebujemy trzech. Dwa z nich będą całe, ale jeden z nich musimy obciąć mniej więcej w połowie. Ja obetnę nad tym zgrubieniem. Kiedy już przygotujemy kubeczki, musimy je wkleić. W tym celu stawiamy naszą tackę na boku. Dwa większe kubeczki wklejamy tu i tu. Natomiast ten mniejszy w pustym miejscu na dole. No i wygląda niby już ok, ale kiedy postawimy tacę, orientujemy się, że no nie stoi najstabilniej, a co dopiero kiedy położymy ją na naszej pościeli. Dlatego też dorobimy jeszcze nóżki. I do tego potrzebujemy więcej kubeczków. Patrzcie, jaki patent. Tutaj te kubeczki siadają idealnie i będą robiły za nasze nogi. Dlatego teraz wklejamy wszystkie cztery. No i pięknie. Nasza taca oficjalnie jest już prawie gotowa. Dlaczego prawie? Bo trzeba ją oczywiście czymś napełnić i sprawdzić, czy wytrzyma. Pa- Pani Helenko! Pa- Pani Helenko, pani da te przekąski na plan. Sam muszę iść. Znowu. Dobra, przyniosłem przekąski, więc teraz czas wypełnić naszą tacę po brzegi i zobaczymy, czy wytrzyma. Zacznijmy od popcornu, który przygotowaliśmy sobie wcześniej. Doritosy.
Orzeszki na słono. Orzeszki na słodko. Pa... Właśnie, zapomniałem kupić paluszków. Jest taki super lifehack, jak nie masz paluszków, to włóż se pisaki. Nie no, trzeba sprawdzić, czy działa, nie? A tu, moi państwo, jest miejsce na dip. Na przykład taki pyszny, polski, musztarda. Czas na próbę ostateczną. Czy nasze plastikowe kubeczki wytrzymają ciężar naszego pićka? Leciutko. Pewnie teraz część z was zastanawia się, po co tutaj to puste miejsce? Otóż albo na pilota, albo na smartfona, żeby mieć go pod ręką, kiedy oglądamy nasze ulubione seriale. Lifehack jak najbardziej zaliczony. Szczerze polecam i pewnie wieczorem sam z niego chętnie skorzystam. Ten odcinek nie mógłby się odbyć bez klasyka filmowych ułatwiaczy życia. Zrobimy sobie kask na picie domowej roboty. Mam na to pomysł, ale zobaczymy, czy się uda. Nasz hełm jest już gotowy. Jak widzieliście, wykonanie było proste i szybkie. Pytanie tylko, czy zadziała i czy wytrzyma ciężar napojów. Zacznijmy od testu ciężaru. Najpierw małe puszki Pepsi. Okej, małe puszki wytrzymał, ale są takie napoje, które są sprzedawane w większych puszkach. Na przykład monsterki. Więc sprawdźmy, czy utrzyma również je. Drugi etap testu za nami, więc chyba można zakładać go na głowę i zobaczyć, czy działa. No to co? Czas założyć i przetestować nasz cudowny wynalazek. Siedzi. Boże, już widzę te memy na testerach Disa. Teraz zobaczmy, czy działa. Mm. Działa! Bardzo, bardzo... O. Moment, idę po ręczniki. To jest misja, żeby nie wylać z góry. Wstrząsnąłem go, musimy opracować jakieś zatyczki do tego. Kurde, co z tym teraz zrobić? Masz jakiś pomysł, jak naprawić? Długopis? Długopis, tak, tak! Przemstein, geniusz. Zatyczki od długopisów, patrzcie na to. To pasuje idealnie i nawet ciasno siedzi. Lecimy. No, ta jedna coś. O, ten moment, kiedy nie wiesz, czy lifehack zaliczony, czy w sumie nie. Ta słomka w sumie się zatkała, a ta nie. Jeszcze raz. No, teraz to trochę bardziej działa, okej. I ta też działa. Troszkę się narozlewało, ale kto by się tam przejmował, kask jest super i zawsze można pić na przykład niegazowane napoje, więc lifehack naciągany, ale zaliczony. I powódź też dzisiaj zaliczyliśmy.
Przynajmniej się umówiliśmy, to było spoko, serio. Ej, w sumie wpadłem na głupi pomysł. Jeżeli pod tym filmem uzbiera się, czekajcie, jakaś kosmiczna liczba, sto tysięcy polubień, to zrobimy picie napojów gazowanych z tego hełmu w kilka osób na czas. I tak tylu nie wbijecie. Nie, żebym was podpuszczał. To już wszystkie lifehacki, jakie przygotowaliśmy dla was na dziś. Jeżeli jesteście już gotowi do oglądania filmów i seriali, to można obejrzeć więcej odcinków na moim kanale, klikając w tą playlistę, a jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych, to zapraszam oczywiście do subowania kanału wraz z dzwoneczkiem. Dzięki, że oglądaliście samego końca. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Cześć jak czapka.
Trzymaj się.
<laughs> Czym się ciepło?